Dzień dobry, witam na moim kanale Tarot moimi oczami. Ilona Miller z tej strony się kłania. Witam wszystkie zodiakalne ryby, rybki. Kochani, zapraszam Was do czytania na lipiec z kart Tarota, horoskop, prognoza. Zobaczymy sobie, co tutaj będzie się tam wydarzać. Mamy już kilka dni za sobą, ale patrzymy i zaglądamy, co tam się będzie działo. Ale pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne i nie z każdym ono będzie tutaj rezonować. Nie ma takiej możliwości, takiej opcji. To trzeba tutaj pamiętać o tym. Zrobimy sobie tutaj inaczej niż jak w Krzyżu Celtyckim, poprzez trzy karty na sferę zawodową, na pracę, trzy karty na dom, na rodzinę i trzy karty na tą tutaj sferę miłosną, uczucia. Zobaczymy, co tam w trawie piszczy. No i oczywiście boskim tarotem jeszcze to, co idzie z zewnątrz, czy będą jakieś ostrzeżenia, czy wszystko tutaj będzie dobrze. Jedną kartą przekaz od magicznych syren i delfinów i jak tutaj zaopiekować się sobą, jak podejść do siebie z miłością na ten czas lipca <clears throat> 2024. Zobaczymy też właśnie z przełożenia, co tutaj tarot będzie chciał zasugerować. Zatem popatrzmy sobie ryby, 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 zodiakalne ryby, czas lipca 2024. Ryby w lipcu. Zobaczymy, co tutaj tarot będzie chciał dla Was pokazać. Jeżeli spodoba Wam się to czytanie, to poproszę o łapki w górę, o komentarze, o subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz. No, kochani, powiem Wam, że z przełożenia pokazała się czwórka mieczy, siódemka buław i piątka denarów. No, powiedziałabym, że chyba będziecie tutaj jednak stawać, obstawać przy swoich racjach, będziecie bronić jak gdyby swojego terytorium i będziecie tacy asertywni. Może powiem tak, że zodiakalne ryby będą już miały dosyć pewnych problemów, jakichś tam braku działań i odnośnie no, emocje też będą ważne, ta sfera miłości. As kielichów w tle się pokazał.
Ale wydaje mi się, że taki miszmasz może w tym czasie być dla zodiakalnych rybek, ale to tylko z przełożenia. Zobaczymy, jakie pokażą się karty w rozkładzie. Co na Waszą sferę zawodową, na pracę, na czas lipca, w lipcu. Kochani, księżniczka kielichów, piątka mieczy i królowa mieczy. Praca, wasza praca. No powiedziałabym, że tutaj zawalczycie jednak o siebie, nie będziecie odpuszczać, ale ta księżniczka kielichów, paź kielichów, to troszeczkę powiedziałabym, że ona może Wam, ten paź kielichów może Wam troszeczkę jak gdyby zaburzać wasz rytm w tej sferze zawodowej. Piątka mieczy mówi, że musicie niestety ostro wziąć się do pracy. Królowa mieczy jest też no, tutaj dbająca o swoje interesy jak najbardziej tutaj. Może niektóre zodiakalne ryby będą pracować przez internet, czy słowem, czy po prostu tutaj też niektóre poprzez swój głos, prawda, przekazywanie myśli poprzez głos. Tutaj możecie też być, co po niektóre zodiakalne rybki, poprzez media, poprzez tutaj, czy praca z dziećmi, też coś takiego pokazuje się, ale tu jest jakaś walka. Ja jeszcze sobie dociągnę jedną kartę. Tu musicie ostro się wziąć, kochani. Oczywiście kolejny paź, księżniczka buław, czyli tutaj trzeba konkretnego połączenia jak gdyby rozumu, tak, przyjęcia taktyki i wejścia po prostu jak gdyby w środek działań. Tutaj niektóre zodiakalne ryby mogą mieć do czynienia z młodymi osobami. Tak mi się tutaj pokazuje, czy to praca z dziećmi, czy praca przez internet, ale też tutaj jakieś nowe pomysły, pójście w nowe. Nie wiem z jakiego powodu, ale też tutaj widzę taki podtekst, że od tych kart, że zodiakalne ryby jednak będą się troszeczkę czegoś obawiały, żeby, nie wiem, ktoś im nie zaszkodził w czymś, że coś może być porażką, że coś się nie uda. Możecie też właśnie, tak jak powiedziałam, przez internet, gdzieś artystycznie jakiś artyzm wyrażać się poprzez czy mówienie, czy coś takiego mi się tutaj możecie prowadzić, czy swój kanał, no coś takiego mi się pokazuje, ale tak jakby z jednej strony musicie więcej włożyć, więcej energii włożyć w pracę, w te wasze działania muszą być takie konkretne, prawda, żeby później no coś z tego było, prawda, czwórka buław, kolejne buławy, żeby były jakieś zyski, jakaś tutaj stabilizacja, prawda, czyli być może oczekujecie tutaj jakichś stałych dochodów, przychodów, prawda, z tego, co robicie. Tak mi się tutaj kształtuje ta sfera zawodowa. Uważajcie, bo niektóre zodiakalne ryby mogą mieć też przy sobie kogoś bezwzględnego, ktoś, kto będzie rozliczający, który będzie Wam mówił prosto w twarz coś, co Wam się może nie spodobać. Takie tutaj widzę energię przy pracy, ale w konsekwencji powiedziałabym, że radzicie sobie tutaj, stabilizują się różne sytuacje poprzez właśnie takie konkretne, racjonalne i takie chłodne podejście, nie rozdrabnianie się jak gdyby w tych emocjach, w tym paziu kielichów, tylko trzeba wziąć się ostro do pewnych zadań, pomimo że w tej piątce mieczy mogą być jakieś przeszkody, jakieś utrudnienia, ktoś Wam może coś czy na złość robić, czy jakieś tutaj pewne niesympatyczne, niemiłe relacje z innymi ludźmi. <clears throat> Możecie wchodzić w coś takiego, ale w konsekwencji bez obaw, bo spadacie na cztery łapy, jak to się mówi. Co na dom, kochani, dla zodiakalnych rybek? No, siódemka kielichów, troszeczkę takiego rozkojarzenia. Król kielichów, emocjonalnie i tak jakby ktoś Was postawił w niefajnej, niekomfortowej sytuacji. <clears throat> Czy to osoba, czy to może Wasz partner, czy partnerka, prawda, czyli jakieś takie Niedokończone pewne rozmowy, nie będziecie wiedzieli, o co chodzi, jak sobie zorganizować sprawy domowe, jak tutaj z czymś ruszyć, bo jakiś impas przy domu, w domu, z czymś, z jakimiś pewnymi sprawami. Zobaczymy, o co tutaj chodzi. Kochani, karta sądu, Judgment pokazał się. Wydaje mi się, że no tutaj może pojawić się jakiś problem w rodzinie. To jest też karta rodziny, prawda? Tutaj trzeba będzie zdecydowanie rozwiązać. Wy wiecie doskonale, jaki to jest problem, bo dwójka mieczy, ona o tym mówi, że trzeba będzie dokonać tutaj jakiegoś wyboru, podjąć decyzję, ale z jakiegoś, no, będziecie jednak spowalniać, bo będziecie szukać pewnych rozwiązań. W tej siódemce kielichów trochę będziecie tacy rozkojarzeni, rozkojarzone, nie będziecie wiedzieli, ale jest jakiś problem, coś trzeba będzie reanimować, coś trzeba będzie przetransformować, żeby po prostu, no, wiecie, że powiem tak, sprawy domu, sprawy rodziny, nie wiem, czy będziecie dla niektórych zodiakalnych ryb przychylny może być ktoś spod no, waszego znaku, król kielichów, żywioł wody, rak, ryby, skorpion, prawda, tutaj tu albo przychylny, albo może wręcz tutaj stawiać was w takiej no, niedogodnej sytuacji, że nie będziecie wiedzieli, jaką podjąć dalszą decyzję. Tu trzeba będzie jakiś problem rozwiązać. I kochani, przychodzi koło fortuny, zmiany jakieś. Jeżeli było źle, zadzieje się dobrze. To wydaje mi się, że tutaj zdecydowanie będziecie musieli wziąć się ostro do roboty w jakichś sprawach. To, co wasza rodzina będzie wymagała, czy jakiejś reorganizacji w czymś, czy jakiegoś podjęcia, bo tak jak mówię, jest jakiś problem, który trzeba rozwiązać. Nie można zdać się tutaj na los, że jakieś losowe wydarzenia po prostu tutaj przyjdą z zewnątrz i sprawa się załatwi. Coś takiego tutaj mi się pokazuje dla zodiakalnych ryb na czas lipca 2024 roku. Ale kochani, popatrzmy jeszcze, co w miłości.
Szóstka kielichów, karta równowagi, trójka kielichów i karta rydwanu. Wydaje mi się, że tutaj szykuje Wam się fajna, fajna impreza, wyjazd, być może z kimś, przy kimś, prawda, ktoś tutaj być może przy Waszym domu, może ktoś kto ten mężczyzna, jeżeli dla kobiet, jeżeli jesteś kobietą i słuchasz tutaj, to może tutaj będzie jakiś wasz partner czy przyjaciel wychodził z jakąś propozycją, czy wyjazdu, czy miło spędzenia czasu. No tutaj wydaje mi się, że też będziecie jak gdyby ten czas lipca dla Was w miłości odczujecie, że tak fajnie płynie energia. Ale zobaczmy jeszcze jedną kartę. Karta pustelnika. Niby tutaj zabawa do przodu, ale jeszcze będziecie tutaj jak gdyby może odchodzić od czegoś, może coś trzeba będzie przesunąć, coś się przesunie w czasie, trzeba będzie podjąć jakąś decyzję, albo po prostu będziecie wyciągać jakieś wnioski, prawda, szukać pewnych nowych dróg, pewnych ścieżek, pewnych rozwiązań w sferze tej emocjonalnej, tutaj w sferze miłości. Ja sobie jeszcze dociągnę, co ten pustelnik chce powiedzieć. Karta maga, komunikacja. No właśnie, pustelnik nie jest za bardzo wylewny, jeśli chodzi o dyskusję. On sobie bardziej milczy. Tutaj natomiast powiedziałabym, że w pewnych kwestiach, w waszych związkach, w waszych relacjach, czy to w waszych małżeństwach, ważna będzie jasna, czysta, prosta tutaj i klarowna komunikacja. Tutaj nie trzeba będzie uciekać się, zamykać się, tu trzeba będzie po prostu no, porozmawiać na pewne tematy, z czymś ruszyć, prawda? Ale tutaj tu fajnie, tutaj przyjemności, tu może troszeczkę taki jak gdyby, powiedziałabym, brak takiej pełnej odpowiedzialności, pójścia naprzód, wejścia głębiej w te uczucia. Możecie odczuwać tutaj, jeżeli nie rybki będą tak robić, że uciekać przed tymi uczuciami, emocjami, to ktoś może się wycofywać, możecie mieć tutaj takie mieszane uczucia, raz do przodu, raz do tyłu i tak jakby tutaj no, trzeba będzie się dogadać, w którą stronę, prawda, jak tutaj, ile poświęcacie sobie czasu, Jak, kiedy, jak tutaj dajecie sobie uwagę. Tutaj tło czytania, dwójka denarów, karta cesarzowej, witam cesarzową. No, dziesiątka denarów i karta śmierci przy kochankach. Karta słońca, karta sukcesu, tu też dziewiątka kielichów. Dziewiątka kielichów, szczęścia, zadowolenia i tutaj pójścia po przygodę. <coughs> Ale pokazuje się wieża. Czegoś się obawiacie, kochani, obawiacie się tutaj, obawiacie się ze strony partnera czy partnerki, że jest coś, co nie daje Wam takiej satysfakcji, takiego zadowolenia, takiego szczęścia. Dlatego jest tutaj ten pustelnik się pokazał, prawda? Ta komunikacja. Nie ma tutaj równowagi w takim osiągnięciu, w takiej pełni szczęścia. Tutaj musi nastąpić jakaś transformacja. Tutaj trzeba zamknąć jakiś rozdział, coś trzeba uśmiercić, żeby mogło się coś na nowo narodzić. Tutaj ta karta śmierci jest ona przepiękna w tej talii. Te karty są tak soczyste, one są tak energetyczne, przecudne są te kolory. Tutaj jakaś ważna decyzja do podjęcia, kochani. Jeżeli tło czytania nie mówi o tej sferze uczuciowej, miłosnej, to może tutaj też będziecie musieli się na coś zdecydować. Może chodzi o pracę, prawda? Może o podpisanie jakiejś umowy. <clears throat> Też tutaj na coś trzeba będzie zdecydować. Ale w każdym bądź razie, przepraszam, <clears throat> tutaj jakieś zmiany się rybkom szykują. Transformujecie w karcie śmierci. Zobaczmy, czy jakieś zagrożenia, ostrzeżenia z zewnątrz. Kochani, planowanie, ósemka denarów. Tutaj trzeba będzie być uważnym, roztropnym. Może powstać jakiś konflikt, czy przy pieniądzach, czy przy pracy. Konkurencja, paź mieczy, obserwowanie, śledzenie, patrzenie po prostu i używanie pewnych argumentów. No i karta Słońca. Powiedziałabym, że to co z otoczenia, to chcecie mieć jakąś jasność, bo jest jakiś konflikt z otoczeniem, z kimś, z czymś, przy kimś. I tutaj sytuacja będzie wymagała takiego, angażujecie się. Tutaj jest pokazane, że albo ktoś, albo wy będziecie jak najbardziej zaangażowani w coś, ale tutaj tarot sugeruje, proszę być roztropnym, Bo wszystko się wyklaruje, wszystko się wyjaśni, ale jakieś problemy, jakieś kłopoty, tutaj trzeba spojrzeć prawdzie w oczy. As mieczy, być może jakieś cięcia, jakieś tutaj wyjawienie czegoś, coś może wyjść na jaw, na wierzch, coś w otoczeniu takie, być może też coś usłyszycie, coś co i koło fortuny po raz kolejny, jakieś zmiany, podjęcie <clears throat> jakiejś decyzji, na coś trzeba może się będzie, kochani, zdecydować, tak tutaj coś z otoczenia, ale otoczenie niesie Wam zmiany na czas lipca. Tutaj coś, na co nie będziecie mieli niestety wpływu. I teraz zobaczmy, jaki tutaj przekaz dla zodiakalnych ryb na lipiec 2024. Magiczne syreny i delfiny. Matczyne uzdrowienie. Gdy uzdrawiają się Twoje uczucia dotyczące matki, Twoje pragnienia manifestują się szybciej i dokładniej. Przekaz jest: zwróć uwagę, jakie masz relacje z matką, jakie miałeś te relacje. Tutaj trzeba coś, kochani, uzdrowić, gdyż no też pokazuje się w rodzinie być może jakiś impas, jakieś tutaj, prawda, ja mówiłam, że jest jakiś dylemat w karcie judgmentu, prawda, tutaj też coś trzeba będzie. No i tutaj pokazało się, że od linii matki po prostu trzeba coś uzdrowić, więc już teraz wiesz i masz podgląd. Zobaczmy, jak jeszcze zaopiekować się sobą. Wy rybki, jak macie, jak mamy, bo ja też jestem zodiakalną rybą. Jaki tutaj przekaz? Pomoc. Zwracaj się o pomoc. Przyjmowanie pomocy jest aktem szlachetnym, kochani. Taki przekaz. Być może tutaj to, co z zewnątrz, prawda, będziesz potrzebowała zebrać jeszcze jakąś wiedzę na jakiś temat. Być może tutaj nie pozostawaj sam, sama. Pomoc. Zwracaj się o pomoc. Przyjmowanie pomocy jest aktem szlachetnym. Kochani, taki przekaz. Jeżeli podobało Wam się to czytanie, to proszę, zostaw komentarz, daj łapkę w górę, zostaw kwiatuszek czy serduszko. Jeżeli nie chcesz rozpisywać, zasubskrybuj, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłaś, nie zrobiłeś, aby ten mój kanał miał tutaj większe zasięgi na YouTubie. Dziękuję pięknie, pozdrawiam serdecznie i do kolejnego usłyszenia.